Cześć, jesteśmy grupą Patrzymy w Przyszłość i działamy w ramach projektu Zwolnieni z Teorii. Chcielibyśmy Wam przedstawić życie w szkole ponadpodstawowej i pokazać Wam, jak to wszystko wygląda.
Pamiętaj, wybierz to, co lubisz i to, czym się interesujesz. Niezwykle ważny podpunkt. Przeanalizuj, czego już się nauczyłeś i co sprawia ci przyjemność. Może jest jakiś przedmiot, który przychodzi ci z łatwością. Jeśli tak, to jest to bardzo dobry kierunek do pogłębienia wiedzy i pójścia tą drogą. Wybierz pracę, którą kochasz i nie przepracujesz ani jednego dnia więcej w swoim życiu. Konfucjusz. Różnice między liceum, technikum, szkołą branżową pierwszego stopnia. Liceum. Czas trwania 4 lata. Po liceum jest trudno znaleźć zatrudnienie bez posiadania konkretnego zawodu. Skoro nie ma się zawodu, trzeba iść na studia albo do szkoły policealnej, żeby uzupełnić wykształcenie i mieć chociaż tytuł technika, co wydłuża czas edukacji. To właśnie liceum najlepiej przygotuje cię do matury. W liceum uczysz się po to, by zdać ją jak najlepiej. Wszystko inne schodzi wtedy na inny plan. Technikum. Czas trwania 5 lat. Po technikum można podjąć pracę w konkretnym zawodzie, zarabiać, a jeśli się zechce, mam otwartą drogę, by skończyć studia, choćby zaocznie. Idąc do technikum, zdajesz nie tylko maturę, ale także egzaminy zawodowe. Szkoła branżowa pierwszego stopnia. 3 lata, od razu można iść do pracy. Posiada się wtedy zawód oraz doświadczenie przez praktyki zawodowe, czyli względne pojęcie w danej branży. W szkole branżowej pierwszego stopnia zdajesz egzaminy czeladnicze, bez matury. Co jeszcze przy wyborze szkoły? Absolutnie ważny jest dojazd do szkoły. Sprawdźcie to już lepiej na samym początku, ponieważ dojazd do placówki oświatowej jest kluczowym aspektem tej decyzji. Przejdźcie się na dni otwarte do szkół, by poczuć klimat tej placówki i przekonać się, czy aby na pewno odpowiada Wam wszystko, co jest związane z tym miejscem. Musicie być pewni swojego wyboru, ponieważ nauka w tej placówce będzie trwać kilka lat. Jeśli wybieracie technikum, sprawdźcie, jakie są rozszerzenia, ponieważ mogą one nie być związane z danym profilem. Nie ma się czego bać. Uwierzcie, każdy uczeń, czy przecież nawet nauczyciel, przechodził przez szkołę średnią. Wiedzą, jaki stres wam towarzyszy w pierwszych dniach. Postarajcie się być pozytywnie nastawieni do wszystkiego nowego, czego doświadczacie. Przecież wspomnienia ze szkoły średniej zostają na lata.
Mamy nadzieję, że nasz filmik pomógł Wam chociaż trochę w wyborze dalszego kierunku. Życzymy Wam szczęścia i oczywiście powodzenia.